Siemaneczko, z tej strony Veir i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forest of Drizzling Rain. Kontynuujmy. Tutaj jest drewniane małe pudło, ale potrzebujemy kodu. No kodu na razie nie znamy, więc sobie to darujemy. Rozrzucone notatki. Proszę, wyjdź. Jesteśmy zamknięci. Nie ma wejścia do środka ani na trzecie piętro. Proszę wyjdź, jesteśmy zamknięci. Nie mamy nic takiego. Jutro jesteśmy zamknięci. Gdzie jest twoja mama? Skąd jesteś? A ogólnie muszę sobie trochę ściszyć grę, bo mam ją odrobinę za głośno, więc pozwolicie, że zredukuję nieco audio. Okej, powinno być lepiej. Tutaj jest pochwa na miecz w tej komodzie. Ale ładne łóżko. Podoba mi się. Hello. Tutaj są jakieś książki o turystyce, jak się nie mylę. No dobra. I co, i to wszystko? To po co ja tu wchodziłem? Musi coś tu być. To jest pełne kamieni oraz książek o jakiś tam... To są książki o minerałach. I tak dalej. Po prostu o skałach. Tak w skrócie. Telefon nie działa. Tutaj są klucze. Nie widzę żadnych kluczy, które pozwoliłyby mi się stąd wydostać. Okno wygląda na takie, którego nie da się otworzyć. Tak jakby, wiecie, trochę jak w Corpse Party, kiedy były po prostu dla ozdoby. Tu są jakieś śmieci, a nasza postać nadal nie chce wyjść z jakiejś przyczyny. No to nie wiem, szczerze mówiąc, co mamy robić. Czego nam tutaj brakuje? Tu już w sumie przeklikaliśmy, co się dało. Tutaj też. No, tutaj nic nie zrobimy. Nie mamy, kurczę, tego kodu durnego. Skąd ja wezmę kod? Old flashlight. Kalendarz? 6, 12, 6, 12? Tak po prostu?
O, proszę, udało się i zdobyliśmy klucz. Klucz jest podpisany jako piwnica. Piwnica? Ciekawe, gdzie to jest. Ale wejście do piwnicy powinno być na parterze. Okej, to będzie do tego włazu. Tego białego. Tutaj gdzieś to było. Chyba bardziej w dół po lewej. Mieliśmy ten taki biały właz. Mamy to. Użyjmy klucza. Otworzyło się. Czy to znaczy, że tutaj jest podziemna droga do piwnicy? Okej, muszę tylko użyć tej liny i wtedy będę mogła zejść na dół. Okej. O nie, muzyka z Ib. Co to za miejsce? Dlaczego to byłoby pod biblioteką? Ale ładnie. Strasznie lubię niebieski kolor. Tutaj jest coś w środku, ale znajduje się na tym wielka pokrywa? To jest naprawdę ciężkie i nie jestem w stanie tego podnieść. Okej. W latarni znajduje się mały kamień. Ale piękny, on się świeci. On wygląda jakoś znajomo. To może być ślepy zaułek. Powinnam się pośpieszyć i odnaleźć wyjście. O, nie, nie mówcie mi, że on się tu pojawi. Nie mamy nawet dokąd uciec. Gdzie my mamy uciec? Biegnij. Próbuj, nie wiem, cokolwiek. Czy on ją widział? Okej, teraz to na pewno ją widzi. Well. No cóż.
Mężczyzna wyciągnął kartkę papieru. Ha? Dobrze. Zabrałam kartkę, coś na niej pisze. Jesteśmy zamknięci. Ha? Zgodnie z regulaminem zadzwonię na policję. Udaj się do poczekalni. Czekaj, ale kim ty jesteś i dlaczego ty masz miecz? Ten miecz jest sztuczny. Ja jestem opiekunem. O, Suga. I missed you, bro. W porządku. W takim razie zabiorę Miyako do domu. Jak wiele razy to się już wydarzyło. Idź do domu, kiedy jest godzina zamykania. Mogę wrócić do domu sama. Ja nie zamierzałam zostawać tu długo. Utknęłam tutaj. To nie moja wina. To ty jesteś tym, który robi problemy z niczego. Oficerze Mochizuki. Jesteś problemem dla pana Koutaro i twoi rodzice się o ciebie martwią. Na pewno to rozumiesz. Kropeczki. Ach, racja. Koutaro, Shiori mówi, że ma jakąś sprawę do ciebie. Ona przybyła z naprawdę daleka i eskortowałem ją ze stacji. Ale wygląda na to, że nie mieliście czasu, żeby porozmawiać. Tak jakby mogli. Ona była za bardzo przerażona, żeby w ogóle coś powiedzieć. Też mi opiekun. Miyako. Chociaż powinienem był cię odprowadzić. Przepraszam za to. O nie, to nic takiego. Ja sama się tutaj wprosiłam. Ale odkryłam coś. Och, rozumiem. W takim razie ci się udało. Co ty właściwie tutaj znalazłaś? Cóż, prawda jest taka, że myślę, że jestem wnuczką pana Keiichiro Kanzaki. Wydarzyły się pewne rzeczy i musiałam się upewnić.
Nie mogę w to uwierzyć. A więc to dlatego tutaj jesteś. Pomyśleć, że ktoś z tej rodziny by się pojawił w tym domu. Ha? Wracaj do domu. Ach, racja. To już jest po godzinie zamknięcia. Ja mówiłam za długo. Przepraszam. Jeżeli tylko mogłabym gdzieś przenocować i wrócić tutaj jutro. Nie wracaj już jutro. Idź do domu. Ha? Ja wiem, że spowodowałam problemy, ale... Co? Masz zamiar przejąć ten dom? Hej, uważaj na słowa. Słucham? Być może ja jestem wnuczką Keiichirego, ale nie jestem tutaj, ponieważ chcę ten dom. Tutaj chodzi tylko o to, że... Wracaj do domu. O, to jest takie smutne. Ale ja muszę dowiedzieć się więcej o tym miejscu. Za wszelką cenę. Wiem, że to jest egoistyczne, że proszę o coś takiego. Ale moi rodzice ostatnio zmarli w wypadku samochodowym. Nie jestem pewna, co mam robić. To jest zawstydzające. Żyć życiem, w którym nie wiesz niczego o sobie, ani nawet o własnych rodzicach. Ten pierwszy raz uderzyło mnie, jak bardzo było to samotne. Kiedy zobaczyłam zdjęcie tej wioski. Więc zabrałam wszystkie moje oszczędności, żeby tutaj przybyć. Miejsce na tym zdjęciu jest jedyną wskazówką, jaką posiadam. I właśnie dlatego muszę dowiedzieć się więcej. Rozumiem. Ach. Wow, ale jesteś niemiły. Ty naprawdę chcesz ją wyrzucić?
Czego właściwie obawia się pan opiekun? Co więcej, pomyśl o tym. Nie ma możliwości, żeby ktoś taki jak ona w ogóle chciał taki budynek. Więc rozejrzenie się by ciebie nie zabolało. Hej, uspokójmy się. Co więcej, tutaj naprawdę nie ma żadnego miejsca, w którym mogłaby przenocować. Słucham? To jest tylko wioska, w której nic tak naprawdę nie ma. Nie ma busów, sklepów, ani nawet hoteli. Tutaj jest jedno miejsce w całej tej wiosce, którego używa się na sytuacje wyjątkowe. I to jest dokładnie ten budynek. Pan opiekun definitywnie zdaje sobie z tego sprawę, więc przestań udawać głupiego. Cóż, to jest naprawdę nagłe. Nawet Koutaro jest zaskoczony. Na teraz rzeczy się uspokoiły, więc może po prostu to tak zostawmy. W takim razie powinnaś zostać tutaj na noc. Tak zadecydowała wioska, prawda? Koutaro. No nie wygląda na zbyt zadowolonego. Od tego dnia zostałam w archiwum. Tutejszy opiekun nie mógł mówić i zapisane notatki były używane zamiast słów. Wygląda na to, że on słyszy mój głos. Tej nocy dostałam od niego kolejną notatkę. Nie wychodź poza archiwum. Próbowałam zapytać dlaczego, ale on zawsze wracał do swojego pokoju. Jak tylko rozwiążę swoje problemy, myślę, że opuszczę to miejsce. To archiwum nie posiada tylko dokumentów, ale również przedmioty osobiste moich rodziców. Z każdym wspomnieniem czuję, jak otacza mnie ich ciepło. W tym samym czasie jednakże mam pewne wątpliwości. Dlaczego mama i tata nigdy nie wspominali o tym miejscu? Dlaczego się wyprowadziliśmy? Dlaczego oni zerwali kontakty ze wszystkimi, których znali? Dlaczego mam wrażenie, jakby coś ukrywali? Czy odpowiedź spoczywa w archiwum wioski Azakawa? Albo Bookmark Shadow of Memories. Shadow of Memories, czyli inaczej Cień Wspomnień, został dodany do zakładek. I mamy nasz kolejny zapis. Zapiszmy na pliku 11 i tak oto zaczęliśmy rozdział drugi. Ciekawe. Przybądź, wypij trochę wody. Dziękuję, dziękuję ci tak bardzo. Proszę, zaufaj mi. My nie ukradliśmy nawet odrobiny ryżu. Więc dlaczego musimy być dalej tak karani? Z tego powodu straciłam kolejne dziecko. Czy jest cokolwiek, co mogę zrobić? Proszę, och proszę, moje dziecko. Proszę, opłakujcie moje dziecko. W porządku, przygotuję odpowiedni pogrzeb. Dziękuję, jesteś taki miły. Nie wiem, o co chodzi. Mam wrażenie, jakbym doświadczyła naprawdę dziwnego snu. Ha? Nie pamiętam, o czym śniłam, pomimo że to było przed chwilą. To jest takie rozmyte. Być może jestem po prostu zmęczona tym wszystkim, co się wydarzyło. Ach, przynajmniej dzisiaj jest naprawdę piękny dzień. Chciałabym być optymistyczna, poszukując przeszłości moich rodziców. Myślę, że powinnam przywitać się z opiekunem. Chociaż on jest trochę straszny. Czy jego pokój był na pierwszym piętrze?
Cześć. Dzień dobry. Dziękuję ci, że pozwoliłeś mi tutaj zostać na noc. I ja nadal chcę wiedzieć więcej o mojej rodzinie, więc czy mogę rozejrzeć się trochę po archiwum? Czego ty poszukujesz? Tutaj nie ma prawie niczego po dawnych właścicielach. Większość tych rzeczy została wyrzucona. Ale odnalazłam zdjęcie w albumie. Nawet jeśli mogę dowiedzieć się czegoś o rodzicach, chociaż odrobinę. Możesz sprawdzić każde pomieszczenie, które jest otwarte. Dziękuję. Ale nie wychodź poza archiwa. Och, ale ja nie mam jedzenia, ani nic z tych rzeczy. Naprawdę nie spodziewałam się, że tutaj nie będzie hotelu. To mogę iść, czy nie? Mam ci coś dać? O, nic nie mam. Ciekawe. To było niezręczne. Cóż, w każdym razie trzeba się rozejrzeć. To pomieszczenie mnie interesuje. Ostatnio nie mieliśmy czasu tego sprawdzić. A więc to jest pomieszczenie z wystawą. Nie miałam ostatnio okazji się tutaj rozejrzeć. No właśnie.
Wystawa wioski Azakawa. Proszę, nie dotykaj wystawy. Nie mogę nic zrobić. Dlaczego? Świecący kamień. To jest świecący kamień, który został wycięty w kształt kuli? Uformowany bardziej niż wycięty. Używa się go w egzorcyzmach oraz rytuałach przez strażnika wioski. Amulety ze świecącego kamienia. Ludzie z wioski Azakawa nosili świecące amulety od dawnych lat. Mawia się, że one odpychają zło i zawsze były wręczane dzieciom. Jednakże obecnie mamy ich naprawdę mało i mało kto je tworzy, przez co stały się bardzo cenne. Strażnik dziesiątej generacji. Stare zdjęcie nieznanego człowieka. Okej, wiem, że to jest dość wcześnie, ale pozwolę sobie tutaj zakończyć ten odcinek, ponieważ nie ukrywam, że mam lekkie problemy z głosem, czego się trochę nie spodziewałem. I nie chcę jakichś ważniejszych elementów z rozgrywki czytać takim głosem akurat. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka z Forest of Drizzling Rain i mam nadzieję, że jak najszybciej usłyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!